Cześć i witam Cię w 30. odcinku Freedom Vloga, vloga, w którym mówię o tym, czym jest wolność i jak do niej dążyć. To już 30. tydzień, odkąd rozpocząłem serię mojego vloga traktującego o wolności oraz o tym, czym ona dla mnie jest i w jaki sposób ja do niej dążę. Przez cały ten okres starałem się w miarę przystępnie przedstawić Ci całą moją wiedzę, moje doświadczenie, moje przemyślenia na temat tego, w jaki sposób poruszać się po kwadrancie przepływu pieniędzy i przeprowadziłem też kilka wywiadów z paroma osobami, które również dążą do tej wolności i podzieliły się swoimi historiami i doświadczeniami na temat tego, w jaki sposób dążą do tego, aby osiągać swoje cele. Dziś czas na krótkie podsumowanie i na parę wskazówek, które z mojej perspektywy są najistotniejsze, aby w praktyce wykorzystać całą tę wiedzę, którą przekazałem Ci przez ostatnie 30 tygodni. Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
We are from the electric one. Just a shock you see. He left us the sun. Atoms in the air, organisms in the sea. Sun and yes man are made of the same things.
Zacznijmy w ogóle od przypomnienia, czym jest kwadrant przepływu pieniędzy. Jest to schemat stworzony przez Roberta Kiyosaki, przedstawiony w jego książce o tym samym tytule. Jeśli jeszcze o niej nie słyszałeś, to zapraszam Cię do tego materiału. Kwadrant przepływu pieniędzy przedstawia nam cztery podstawowe metody na zarabianie pieniędzy w dzisiejszej gospodarce i są to etat, samozatrudnienie, biznes i inwestowanie. Każda z tych ćwiartek kwadrantu przepływu pieniędzy ma swoje wady i zalety. Nie jest tak, że jedna jest lepsza lub gorsza od drugiej i jeżeli dokonałeś wyboru tego swojego pojazdu, którym dążysz do realizacji swoich celów, to nikt nie ma prawa Ci mówić, że Twój wybór był słuszny albo i nie. To jest Twój wybór, do którego masz pełne prawo i jeżeli czujesz się swobodnie, jeżeli czujesz, że realizujesz swoje cele, swoje plany, swoje marzenia w ramach swojej ćwiartki w kwadrancie przepływu pieniędzy, to był to jak najbardziej z Twojej perspektywy słuszny wybór. Jeśli na przykład pracujesz na etacie, realizujesz się tam, jest to Twoja pasja, robisz to, co lubisz, mało tego, zarabiasz satysfakcjonujące Cię kwoty, to jak najbardziej jest to właściwy pojazd dla Ciebie. I tak samo sprawa wygląda ze wszystkimi pozostałymi ćwiartkami tego kwadrantu. Osobiście przeszedłem przez wszystkie ćwiartki kwadrantu przepływu pieniędzy, o czym bardziej szczegółowo opowiadałem w tym odcinku.
Dziś równolegle działam w trzech ćwiartkach. Jestem samozatrudniony w swojej własnej spółce, buduję biznes sieciowy oraz tradycyjny oraz inwestuję głównie w kryptowaluty. Dla mnie najodpowiedniejszą ćwiartką do realizacji moich planów i marzeń jest ćwiartka czwarta, czyli inwestowanie. Niemniej jednak na tym etapie życia, na którym znajduję się obecnie, to samozatrudnienie oraz biznes są mi niezbędne jako dodatkowe źródła dochodu, abym mógł realizować wszystkie swoje plany i rozwijać się w obszarze inwestowania. Dlatego też nie rzuciłem się w 100% w całości na inwestycje i w dalszym ciągu równolegle rozwijam wszystkie swoje pozostałe projekty. Moim zdaniem bez względu na to, w której ćwiartce kwadrantu przepływu pieniędzy obecnie się znajdujesz, zastosowanie mają trzy podstawowe zasady, które mogą pomóc Ci w tym, aby dotrzeć do tego miejsca, do którego planujesz dotrzeć. Po pierwsze, zawsze stawiaj na rozwój i na ciągłą naukę. I będę tutaj brutalnie szczery i zacytuję Michała Wawrzyniaka: bez rozwoju jesteś w dupie. Nieważne, czy mówimy tutaj o pracy etatowej, o samozatrudnieniu, o biznesie czy o inwestowaniu, jeżeli chcesz osiągać ponadprzeciętne rezultaty, to nauka musi stać się Twoim nawykiem. Na przykład, jeżeli pracujesz na etacie jako handlowiec, to cały czas musisz śledzić trendy w sprzedaży, uczyć się nowych umiejętności, form komunikacji i tak dalej, poznawać nowe metody na docieranie do nowych klientów, bo bez tego nie będziesz osiągał ponadprzeciętnych rezultatów. Będąc samozatrudnionym, warto cały czas się uczyć, poznawać naszą własną branżę, poznawać konkurencję, poznawać trendy, jakie mają miejsce na rynku, aby nie zmiotła nas z niego nasza konkurencja. Tworząc własny biznes, koniecznie musisz cały czas na bieżąco uczyć się tego, jak zarządzać zasobami ludzkimi, procesami, w jaki sposób analizować, jak motywować siebie i innych. Będąc inwestorem, należy cały czas śledzić trendy na rynkach finansowych, uczyć się na temat pieniędzy, na temat walut, uczyć się nowych form analiz itd., itd. Zatem z mojej perspektywy, jeśli chodzi o osiąganie ponadprzeciętnych rezultatów, jeżeli nie interesuje nas po prostu sama zwykła egzystencja, czyli tak zwane przetrwanie od pierwszego do ostatniego, ale naprawdę mamy ambitne plany, to bez nauki, ciągłej, stałej nauki ani rusz. Ja na przykład w swoim kalendarzu każdego dnia mam wrzuconą jedną godzinę na naukę i rozwój, czy to w formie czytania książki, uczestnictwa w jakichś szkoleniach online'owych i offline'owych, zapoznawania się z jakimiś webinarami nagranymi, audiobooki, czy też śledzenie różnych wartościowych z mojego punktu widzenia kanałów na YouTubie. I zachęcam Ciebie do tego samego, abyś wrzucił sobie na stałe w swój kalendarz codzienny Taki czas właśnie na naukę, na rozwój, bo to naprawdę w perspektywie niedługiego czasu może dać Ci naprawdę bardzo szybkie rezultaty. Po drugie, zawsze bądź wytrwały. Bez wytrwałości cała nasza nauka idzie w las. Tak naprawdę, jeżeli popełnimy jakiś błąd, jeżeli zrobisz coś nie tak, powinie Ci się noga, to nie znaczy, że się do czegoś nie nadajesz. Pokochaj swoje błędy, wyciągaj z nich wnioski i wdrażaj ciągle poprawki. Każdy błąd, jaki popełniamy, to dla nas informacja zwrotna i lekcja od wszechświata tak naprawdę na temat tego, co powinniśmy poprawić w naszych działaniach. Błędów nie popełnia tylko ten, kto nie robi absolutnie nic. Zatem nie zrażaj się do działania tylko dlatego, że coś Ci nie wyszło. Wyciągnij wnioski ze swojego błędu, wdróż poprawki i działaj dalej. Popełniłeś kolejny błąd? Wyciągnij wnioski, wdróż poprawki, działaj dalej. Znowu powinęła Ci się noga? Wnioski, wdrożenie, działanie. I tak w kółko i bez przerwy, aż do zamierzonego efektu. Ja osobiście popełniłem chyba tysiące przeróżnych błędów w każdej z ćwiartek kwadrantu przepływu pieniędzy i jeżeli śledzisz mnie w social mediach, to wiesz, że mimo to w dalszym ciągu wytrwale podążam tymi ścieżkami, które obrałem lata temu i to właśnie dzięki wytrwałości. Dzięki wytrwałości robię to coraz lepiej i coraz bardziej profesjonalnie. Po trzecie, świadomie dobieraj ludzi do swojego najbliższego środowiska i to jest chyba najtrudniejsza ze wszystkich dzisiejszych wskazówek, które chcę Ci przekazać. Bo czy to oznacza, że będę na pewnym etapie zmuszony do tego, żeby kończyć relacje z ludźmi, których dzisiaj naprawdę bardzo lubię i zaczynać tworzyć nowe relacje z osobami, których dziś w ogóle nie znam? Co do zasady, tak to działa. Pamiętaj, że jesteśmy średnią 5 osób, z którymi spędzamy najwięcej czasu. Mamy zatem wspólne wyzwania, zainteresowania, cele, jak te osoby, którym poświęcamy na co dzień najwięcej uwagi. Jeśli zatem chcemy się rozwijać, iść dalej, a nasze środowisko jest niewspierające albo mało ambitne, to zadzieje się jedna z dwóch rzeczy. Albo zrezygnujemy z podążania na pewnym etapie tą naszą obraną ścieżką, albo te nasze relacje w sposób naturalny z czasem po prostu zaczną wygasać. Jeśli rozwijasz się szybciej niż osoby w Twoim środowisku, to naturalną konsekwencją tego będzie fakt, że z czasem zaczniecie mieć coraz mniej wspólnych tematów do rozmów, wasze drogi, plany zaczną się rozjeżdżać, a Ty po prostu zaczniesz coraz bardziej tracić chęć do spędzania czasu w takim środowisku. Nie chodzi zatem o to, że będziesz musiał dzwonić do ludzi z informacją typu: o siema, słuchaj, ja się zacząłem teraz rozwijać, od dzisiaj kończymy relacje. Nie, totalnie nie o to chodzi. Chodzi o to, że te relacje po prostu w sposób naturalny na pewnym etapie zaczną nam wygasać, a my, nasz umysł zacznie przyciągać do naszego otoczenia takich ludzi, którzy jednak podążają podobną drogą jak my sami. Ja przez 13 lat swojego dorosłego życia wielokrotnie tu we Wrocławiu zmieniałem swoje środowisko, a ludzi, z którymi utrzymuję bliskie relacje od lat, jest naprawdę bardzo, bardzo niewielu. Niemniej jednak w żaden sposób nie stanowi to dla mnie jakiegokolwiek problemu, ponieważ te osoby dają mi dużo większą wartość niż setki ludzi, z którymi przez lata moje relacje pojawiły się i wygasły. Mam nadzieję, że weźmiesz sobie te wskazówki bardzo głęboko do serca i zaczniesz je wdrażać, ponieważ są one na tyle uniwersalne, że tak naprawdę każdemu, kto je stosuje, dają bardzo szybko wymierne rezultaty. Wiem to, bo widzę to sam i po sobie, i po osobach, które podążają też podobną ścieżką jak ja i czerpią ode mnie tak samo jak ja czerpię od moich mentorów. Wskazówki te z pozoru mogą wydawać się bardzo proste i banalne, nie wnoszące nic tak naprawdę wielkiego do naszego życia. Niemniej jednak właśnie to życie wielokrotnie nauczyło mnie tego, że to, w jaki sposób podchodzimy do małych rzeczy, ma bezpośredni wydźwięk w tym, jak robimy duże rzeczy. Pamiętaj, że kropla drąży skałę, a diabeł tkwi w szczegółach, zatem jeżeli regularnie i systematycznie pracujemy nad drobnymi zmianami w naszym życiu, to w skumulowanym efekcie dadzą one naprawdę przeogromne efekty wraz z upływem czasu. Z mojej strony na dziś to już wszystko. Jeżeli nie widziałeś jeszcze poprzednich odcinków, to zachęcam Cię serdecznie do przejrzenia całej playlisty Freedom Vloga. Tutaj masz linka w górnym rogu. Natomiast jeśli podobają Ci się te materiały, które dla Ciebie tworzę, to zostaw łapkę w górę pod tym nagraniem i zasubskrybuj mój kanał oraz kliknij w ikonę dzwoneczka, tak aby YouTube zawsze mógł Cię poinformować o tym, kiedy na kanał wrzucam nowy film. Dzięki wielkie za uwagę, trzymaj się ciepło, do zobaczenia już za tydzień i pamiętaj, aby zawsze być wolnym.